No siemanko, no to jedziemy dalej. Dzisiaj na pokładzie... No, dzisiaj na pokładzie Karina. Także słuchajcie, jedziemy teraz na tą budowę z ocieplaniem. Przekazuję kamerę. No to my jedziemy z Kariną teraz ocieplać i o piętnastej musimy być w firmie. Wchodzi się o piętnastej. Właśnie, zbudzę, perfekt. No, Karina już wie, o co chodzi. Szybę zamknąć, żeby nic nie było słychać. Wiecie, o co chodzi. Dobra operatorka. No słuchajcie, idziemy dalej ocieplać i musimy być o piętnastej w firmie z tego względu, że mamy o piętnastej grilla. Rozmowa integracyjna. Także całkiem spoko. To jadymy dalej. No słuchajcie, pół godziny przez miasto. Z budowy A na budowę B. I teraz będziemy szukać znowu dla tej, dla tego mojego samochodzika parkingu. No, finden wir was oder nicht?
Gucken.
No właśnie. To jest tak przerąbane. No, jesteśmy prawie w centrum, także co się dziwić, nie? Do tego jeszcze kara, która ma cztery metry czy ileś tam. Ale zobaczymy. Wczoraj sobie fajnie tutaj stałem, a dzisiaj dupa. A.
Hm. Weg ist er.
Widzieliście to? Widzieliście ten numer? No i co za małe gówno, no. Chociaż złożona z Mercedesu.
Fast.
No to jesteśmy z powrotem. Karina nam to podrapie elegancko i będziemy mieć płaściutko pod drugi raz. Od razu czyściutka praca. A ja idę na drugą stronę. I w pierwszej kolejności podrapię sobie. O. Na tej zasadzie.
Wszystkie zadziorki, żeby to płaszczyzna do klejenia siatki była oczywiście już jak najbardziej prosta. No i później standardowo, słuchajcie. Zaczynamy od narożników. Tu, tu, siatka. Słuchajcie, były komentarze więcej Kariny w filmach. Już wam daję. Tylko pamiętajcie, zróbcie to, co teraz będzie. Czyli dajcie łapkę w górę. Bo wiecie, jak są nowi ludzie na kanale, no to im też jest miło, że ktoś to lajkuje. Także dla Kariny teraz łapki w górę. Bo dla mnie nie musi, no. Dla Kariny. Narożniki obsadzone, no to jedziemy teraz z całością. Słuchajcie, siatka przygotowana. I bierzemy sobie, tutaj weźmiemy sobie, mam gletę, dziesiątkę bodajże. Nie musi być aż tak grubo. Tu nanosimy na całą powierzchnię najpierw. Możemy zrobić tak, że tylko naniesiemy ten kawałek na przykład, będziemy obcinać, no ale ja to chcę zrobić w całości. No i teraz pakujemy naszą siatkę.
Soll ich abmachen?
No, warte, geht, geht. Okay. Ah, ist noch einer.
Ja, <laughs> deswegen.
Ah, okay. I teraz sobie spokojnie wyrównujemy tą zawartością kleju. Zatapiamy. Tak to wygląda i teraz, żeby to troszeczkę ładniej wyglądało, bierzemy sobie rakel, w sensie pióro i sobie wyrównujemy powierzchnię. Good or the perfect?
Perfekt. <laughs>
I tak możemy sobie poprawiać, bawić się w nieskończoność, aczkolwiek pamiętamy, że będziemy robić to jeszcze raz. Bo na to nie przyjdzie żaden inny tynk, tylko to będziemy po prostu dalej sfilcować i malować. No dobra, to teraz będziemy razem z Kariną tutaj działać. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Od razu czyścimy na bieżąco i przesuwamy się pole po polu. Także to dzieło, nie?
Ja.
Słuchajcie, najważniejsze teraz na budowie staje się znalezienie dobrej pozycji do nagrywania. Masakra. No ale... Ups, trzeba wykorzystać fakt, że klienta nie ma. Po co później niepotrzebne wycinanie? No dobra, zaraz my tu będziemy walczyć.
Pamiętamy, że jak mamy ucznia w pracy, to dajemy mu coś robić. To on musi z nami pracować, musi się uczyć. No bo inaczej e, skończy zawód i nic nie będzie umiał. Takie skocz po piwo, przynieś, wynieś, pozamiataj. No to nie działa. To nie działa po prostu później. Dlatego od początku, jeżeli sobie wyszkolimy pracownika tak jak chcemy, to wchodząc któryś raz na jakąś budowę, wykonując te same czynności, nie musimy rozmawiać, bo po prostu wie pracownik co, jak, po co, z czym. I wierzcie mi, to naprawdę ułatwia pracę. Także jak macie uczniów, to pamiętajcie, nie są tylko od piwa. I widzicie? Niespotykaną dziewczynę rękawiczek nie chce. Wiecie, materiał to trzeba poczuć, nie? <laughs> No dobra, no to ogień, nie? Jutro nie ma tutaj Kariny, także będę sam to wszystko jakoś ładnie dopieszczał tutaj. No a teraz póki co sprzątamy i jedziemy na firmowego grilla. No, to mamy skończone, z tej strony też na raz, jak widzicie. Wszystko spoko, dobrze poszło. Posprzątana budowa już. Słuchajcie, tu są te rzeczy nasze, mogę zostawić, bo są zamknięte. Także spadamy i pamiętajcie, dla nowych ludzi musicie zostawić koniecznie. Karina, co muszą zostawić?
Łapka w górę.
No, także słyszycie? Ona się dla was po polsku nauczyła parę słów. Także wy dla niej stawcie łapkę. No dobra, dzięki, że oglądaliście. Widzimy się jutro, jak będę to filcował. Także miłego dnia, hej, ciopa, pozdrawiam. Pozdrawiam.